Hejka wszystkim! Witajcie w serii Testuj z Domeliową. Dzisiaj do testu mam przygotowane trzy błyszczyki z Action z marki Max and More. Jak widać po pudełku, już mnie korciło, żeby wcześniej je otworzyć, ale uznałam, że przetestuję je razem z Wami. Więc co? Otwieramy! Dobra, jestem już po otworzeniu i mamy dokładnie trzy kolory, a jest to taki nudziak, taka cudowna czerwień i taka brzoskwinia. W kamerze może wyglądać na lekko pomarańczową. Zacznijmy sobie od zapachu. Dobra, zacznijmy sobie, jak pachnie pomarańczowa. Mm, pachną dość normalnie, nie jest to jakiś spektakularny zapach. Taka troszeczkę wanilia, coś właśnie czuję taką wanilię, coś takiego waniliowego. Tak, to jest taka wanilia, trochę taki zapach ciasteczkowy. No to teraz robimy słocze. Tak wygląda czerwień. Tak wygląda nudziak. A tak wygląda pomarańczka. Możecie napisać, który Wam się najbardziej podoba, jeśli chodzi o zesłoczowanie. A teraz czas na generalny test na moich ustach. Szczerze mówiąc, nie wiem, którą wybrać na początek, ale chyba pojadę starym klasykiem i wybiorę czerwoną. Specjalnie po to zmyłam poprzednie usta, które miałam. Tak wygląda czerwona. Widać tą czerwień, ale bardziej bym powiedziała, że to jest taka lekka różowa pomadka. Może jeszcze troszeczkę nałożę, jeśli chodzi właśnie o błyszczyk. Szczerze mówiąc, nie robi to jakiegoś wielkiego efektu wow. Bardziej wygląda to jak taka y, pomadka albo jakby posmarować usta wazeliną. Więc moja ocena to jest takie siedem na dziesięć, jeśli chodzi o czerwoną. Teraz czas na brzoskwinię. Jestem jej bardzo ciekawa. Jej chyba praktycznie nie widać, chociaż może jeszcze się przybliżę.